Flashuję CT.
Zaczynamy. Nie, wychodzę.
Jestem już w konie. Konektor jeden.
Nie wychodzę!
Души ему.
Lepszy tak niż normalnie. Ale to fajnie wygląda w ogóle.
У них чел миллионер, ему.
Beznadziejnie to wygląda.
<laughs>
To wygląda jak jakiś, nie wiem, Antarnet. Nie wiem, moja postać dziwnie rzuca w ogóle.
No nie, no nie da się grać w tą grę. No nie, konektor. Kurwa, zabij tego z konektora, ty debilu jeden nam idzie. Piotr.
Aha.
Ty, w sumie.
Debile pierdolony.
Da się przyzwyczaić. O kurwa, skąd?
Midliner. Okej.
Przecież idziemy cały czas.
Zamknij mordę. Jak cały czas, na początku poszliśmy, a potem ja poszedłem mida.
A potem siusiak.
Idziesz pierwszy. Idziecie pierwsi.
A masz jego. Masz na to papiery?
Don't meet.
Gang meat?
Masz...
A co on jest? Jakaś kobieta?
Co jest? On jest cheaterem!
Report to Wilk, report to Wilk.
Skąd on wiedział, że tam będę? Od razu wychylił się wcelowany we mnie.
Don't pick, don't pick, please. Short.
Cioty jebane. Ich matka kurwa.
Nice, good
Nice.
No co nie.
job.
Nie wiem, awka jakaś, ja nie chce mi się.
Too short.
Naprawdę wyjdę za chwilę.
Plecy. Plecy!
Jeszcze raz się wywalę, to wychodzę.
Okej.
To jest główne.
Ale wyszedłeś już.
Ale to na serio opuszczę.
Mikołaj!
Kurde! <laughs> W ogóle.
Co to za motow?
Rush.
No Mikołaj!
No Mikołaj.
Please.
No to nie ja. No, nie blokujcie mnie.
Полетели.
Lecimy.
Palę. Paliłem.
Jest tu!
Short.
Forest!
Tak go nie zabiłem, ja go nawet nie trafiłem!
Oh.
Ale co, twoja matka jebie babcię, tak?
Mordeczko, to ty się prujesz, a masz 025.
A, ja myślę, że do mnie mówi mama.
Co? Do 2-5.
25. Okej, okej. 0, 2, 5, 0 killi, 2 śmierci, 5 stałych.
Ticket, kurwa.
No ale frajer z siebie.
<laughs> No, zobaczymy.
5 asyst. Tylko wy... No ja mogę tak. To weź zgaś światło. Dun, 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 dun.
Да,
One half HP B.
Square.
Bombę. No przecież ci wysłałem komendy.
No nie. No to nie działają.
Flashuję.
1B.
Flashuję.
Masz mówić po polsku do nas, wiesz? Short chyba, Mikołaj.
Tak?
Nice, good job. Check behind, please.
Jeden konektor.
Side.
B jest clear.
Nie, jest jeden.
No.
Skopuję. Apartament.
Tak.
It's A, it's A.
Same.
One ninja.
I help A, please.
Jak zwykle TGP zamyka.
One touch. Side.
Oh, stairs.
Na schodach.
Wow. Nice. Patrz, jak mu daje heada. Na nas weekendy to nowe fanki.
One short!
To ja tu kampię.
Meet later.
Ladder.
Oh.
Kurwa, co to był za aim?
No.
Sandwich.
Widziałem, że wchodził na jakąś mapę i strzelał i wszystko i sobie ustawił jakiś tam.
Bro, what are you doing?
On to nie trzeba komendami. Tak, są takie mapy i on widziałem, że on wchodził w jakąś mapę.
Half HP. Reload, reload, bro. Don't peek, don't peek, don't peek. Nice, good job.
Shut the fuck up, little pussy.
Daj mi AWP.
Flash. No flash.
What the fuck? Why you kill me?
I go flash, man.
Because you fucking idiot.
Your mom is idiot.
Shut the fuck up.
<laughs> Zamknij mordę, Daniel, kurwa.
Twojej laski.
No to jest za ten. Za 4 dni.
No co ty robisz?
Fame.
Don't stop.
What the fuck are you doing? Report.
Jest jeden.
Purple.
Yeah, go report me. Stupid idiots. Unskilled, bro.
One bed.
<laughs> Oho, ale noob.
A kto ma jednego? <laughs> Zero killi przez to?
Ej, ty robisz...
No bo ty patrz, ja pójdę mi do.
Short.
B B B.
Short, nikogo shorta nie ma.
Yeah, oh man, you fucking into man.
Help B.
One side, one side, one car.
Co jest?
No fuck. Twoje laski. Macie ostatniego, no.
House.
Wygrałem wam grę tak naprawdę. Nice, Daniel.
Side, side, side.
Jak on was porobi, to nie wiem, wychodzę.
Nie widziałem go, nawet nie wiem, gdzie był.
Firebox.
Nie!
Side.
What are you doing?
What the fuck are they doing?
Shut the fuck up, little pussy!
Report.